Rozmowa dnia.
Katarzyna Tręda-Pisera, rzecznik osób niepełnosprawnych, jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy dziś o miejscach parkingowych, o parkowaniu, o tym, czy rozumiemy niepełnosprawność, a także podsumujemy kampanię Pełnosprawni jazda stąd. A skąd ten temat? Temat wywołał mężczyzna, który opiekuje się swoją niepełnosprawną żoną i rozwiesił na swoim osiedlu ogłoszenie, w którym czytamy. Chętnie oddam miejsce do parkowania dla osoby niepełnosprawnej wraz z chorobą mojej żony. Wszystkich odważnych będących przeciwko likwidacji barier architektonicznych oraz oznaczenia miejsca parkingowego dla osoby niepełnosprawnej zapraszam z rzeczowymi argumentami. Osoby mniej odważne proszę o niewykonywanie anonimowych połączeń telefonicznych do administracji. Czyli, jak sama pani rozumie i ja też rozmawiałam z tym panem, chodzi o to, że nie wszyscy są za tym, żeby to miejsce parkingowe dla osoby niepełnosprawnej powstało, no bo argumentują to w taki sposób anonimowo, że przecież wszyscy będą zaraz chcieli mieć miejsce parkingowe. Co pani na to?
Znaczy tak, dziwi mnie to bardzo, dlatego że tak jak pani powiedziała, wiele osób ma poważne wątpliwości. Niestety mało jest takich osób odważnych, które będą powiedzą wprost i wyartykułują, z uwagi na to, że ludzie po prostu wiedzą, że postawa prospołeczna to jest taka, żeby tych miejsc było jak najwięcej.
Powiedzą wprost.
I tak tych miejsc jest za mało, dlatego że według badań statystycznych tam chyba co takie miejsce może być co dla czwartej osoby uprawnionej, więc z tego jasnego rachunku wynika, że ich jest o czterokroć mniej niż być powinno.
13 tysięcy miejsc parkingowych, a 650 tysięcy kart parkingowych.
Kart parkingowych, tak. Także to jeszcze...
Czyli rzeczywiście dużo więcej kart niż tych miejsc, tak?
Oczywiście, że tak. Natomiast te miejsca należą w pewnym stopniu, oczywiście część, jeżeli chodzi o drogi publiczne, to wtedy właściwy do utworzenia takiego miejsca jest zarządzający ruchem na drogach, czyli w przypadku miasta Łodzi będzie to Zarząd Dróg i Transportów. W przypadku parkingów to jest też taki przepis, że na 10 miejsc parkingowych powinno być utworzone jedno dla osoby z niepełnosprawnością. Natomiast jeżeli chodzi o miejsca w prywatnych posesjach, wspólnotach, to zależy, to jest to decyzja fakultatywna, swobodna, tak, nie jest.
Czyli jeżeli chodzi o wspólnotę, to wspólnota może chcieć, ale nie musi, tak?
Mhm. To wtedy zwraca się do zarządcy, nie, do zarządcy zarządcy tego terenu bądź właściciela i wtedy taki właściciel wydaje takie zarządzenie, czy wspólnota podejmuje taką uchwałę o utworzeniu tego miejsca parkingowego.
To nie ma obowiązku.
I tutaj, proszę Państwa, sprawa wygląda tak. Rzeczywiście część tych odmów, że tak powiem, wynika ze złej woli, z braku empatii. Często osoby tłumaczą, że często to miejsce jest nie w takim stopniu zagospodarowane, a inni nie mogą stanąć. No, tłumaczeń takich absurdalnych jest masa.
Ale to miejsce też nie jest przypisane konkretnej osobie, tak?
A nie, absolutnie.
Czyli to jest miejsce dla osoby niepełnosprawnej.
Tak, ale jeżeli taki zarządca bądź właściciel, na przykład jest brama, która jest zamykana i tam wiadomo, że jest tylko jeden mieszkaniec niepełnosprawny, to może być tak, że ten właściciel przypisze to miejsce dla konkretnej osoby, ale to tylko wynika, no cóż powiedzieć, właścicielowi wszystko można, tak?
Też z dobrej woli, tak? Czyli...
To jest takie prawo właściciela wynikające jeszcze z, że tak powiem, z prawa rzymskiego, tego starożytnego, więc właściciel może oczywiście wyznaczyć miejsce dla konkretnej osoby.
Mhm.
Tutaj większe restrykcje wynikające z ustawy są na drogach publicznych. Z tym, że czasami wygląda sytuacja tak, że mamy jakąś bramę w kamienicy, która jest mała, zamknięta i na przykład można by w tym miejscu utworzyć miejsce parkingowe, ale nie można z punktu widzenia przepisów przeciwpożarowych albo ewakuacyjnych. Czyli nie zawsze jest tak, że jest to zła wola właściciela, tylko nie ma możliwości, ale gro przypadków jest takich, niestety, że są możliwości, a brakuje tej dobrej woli.
Wola, mhm. Tylko nie ma możliwości. A brakuje, tak, dobrej woli. A jakie możliwości ma ten mężczyzna i te osoby, które starają się o takie miejsce parkingowe?
Znaczy nie wiem dokładnie, przy jakiej ulicy pan mieszka, czy jest to, tak, czy jest to wspólnota.
Rzgowskiej. To jest wspólnota, to jest mały blok wspólnota, ale chodzi mi o to, jakie możliwości mają w ogóle osoby, które starają się o takie miejsca parkingowe, o rodziny, które się starają o miejsca parkingowe.
Mhm. No to zależy, jeżeli jest to droga publiczna i wiadomo, że na przykład przy ulicy powiedzmy, no nie wiem, Zielonej, tak, potrzeba jest miejsca parkingowego, dlatego, że na przykład tam jest jakaś fundacja, czy jakaś przychodnia, czy jakaś, no nie wiem, jakiś ośrodek dla osób z niepełnosprawnościami i wiemy, że tam to miejsce by się przydało, bo tam często będzie ktoś taki parkował, to wtedy występujemy do zarządcy ruchem na drogach, czyli w naszym przypadku Zarząd Dróg i Transportu. Natomiast jeżeli to będzie prywatna posesja czy wspólnota, to wtedy do zarządcy bądź właściciela terenu i przy czym ta druga sytuacja jest wielce fakultatywna, czyli musimy się liczyć z tym, że właściciel ma prawo odmówić. I jeszcze trzecia opcja, taki plan C. Można się zgłosić do nas, do Rzecznika Osób Niepełnosprawnych, czyli do mnie konkretnie, do Biura Oddziału do Spraw Osób Niepełnosprawnych w Urzędzie Miasta Łodzi Sienkiewicza 5.
I my takie podanie skierujemy do zarządcy terenu czy właściciela i powiem szczerze, że no nie wiem, ale chyba w 90 przypadkach mieliśmy decyzję pozytywną.
Czyli włączacie się w te starania. A jeżeli chodzi o finansowanie, bo rozumiem, że tam też mogą wątpliwości być, że nie chcą, bo jak to jest wspólnota, no to nie chcą finansować tego miejsca.
Oczywiście, że się włączamy. Ale tam nie trzeba chyba nic za bardzo finansować, mi się wydaje, tylko jest po prostu odpowiednie orzeczenie, tak?
Jest tam taki problem, ten pan wystąpił do PFRON-u, odesłali go do MOPS-u.
Mhm. Nie wiem, trudno powiedzieć, jakby zapraszam pana do siebie, bo spróbujemy tę sprawę rozwiązać, dlatego że ja nie bardzo rozumiem, z czego by miało wynikać to finansowanie, jak tam jest kwestia tylko oznaczenia odpowiedniego, czyli wymalowania odpowiedniego koperty.
Wyjaśnić. Mhm.
Myślę, że to nie są jakieś horrendalna kwota, tak, gdzie by można było prawidłowo to miejsce zgodnie z prawem oznaczyć.
Duże pieniądze. Mhm. Ale jeżeli chodzi w ogóle o finansowanie, to PFRON? Na przykład, nie wiem, podjazdy, poręcze.
Tak, znaczy tak, to są pieniądze PFRON-owskie, czyli Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Natomiast to zadanie zostało, realizacja tego zadania została scedowana na MOPS-y i wszelkie wnioski o tak zwane łamanie barier architektonicznych składa się w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Kilińskiego 102/102A. Proszę Państwa, to jest tam, gdzie kiedyś był Urząd Pracy, taki zielony, ładny budynek. Na drugim piętrze windą wjeżdża się, jest taki specjalny oddział do spraw rehabilitacji osób niepełnosprawnych i tam się składa wniosek o łamanie barier architektonicznych, czyli właśnie podjazdy, tego typu sprawy, o które pani redaktor wspomniała.
Mhm. A jaka jest świadomość w tej chwili? Wyższa?
No, <laughs> na pewno, proszę Państwa, na przestrzeni ostatnich 20 lat naprawdę świadomość się zmienia.
Zmieniło się?
I to jest ten plus, na którym możemy się oprzeć, na którym możemy budować tą przestrzeń przyjazną osobom z niepełnosprawnościami, ponieważ cała grupa tej świadomej części społeczeństwa jest za tym, że trzeba zmieniać, że...
Że trzeba wspierać, że trzeba ułatwiać życie takim osobom, które łatwo nie mają.
Tak, oczywiście.
My na razie pożegnamy się z widzami, ze słuchaczami radia, ale pozostajemy w internecie.
Dobrze.
Czyli świadomość jest wyższa. Co to spowodowało? Akcje? Może właśnie ta akcja.
Znaczy tak, myślę, że dużo początek zaczął się od akcji, tak? Tutaj też wielki ukłon w stronę państwa dziennikarzy, dlatego że pamiętamy te nasze wszystkie początki kampanii społecznych odnośnie niepełnosprawni, pełnosprawni w pracy, W różnego rodzaju też kampanie parkingowe, bierzesz moje miejsce, weź moje kalectwo, czy naprawdę chcesz być na moim miejscu, też różne akcje promujące zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami, wszystkie kampanie 1%, więc
Bo wcześniej było coś takiego, że jakoś tak bezmyślnie parkowaliśmy na tych miejscach dla osób niepełnosprawnych, kompletnie się nie zastanawiając, jeszcze zanim te kampanie ruszyły. I to się chyba teraz zmieniło, tak?
zmieniło się. Ja myślę, że kiedyś, wcześniej, to było rzeczywiście tutaj bardzo duże znaczenie miała ta penalizacja tego, że jednak były te kary, że policja czy Straż Miejska kontrolowała. A to nie o to chodzi.
Ale wciąż są kary, 500 złotych.
Tak, ale to nie o to chodzi. Ja myślę, że żaden przestępca albo sprawca wykroczenia nie myśli o tym, że go złapią, tak? Bo jakby o tym myślał, to by nie stawał. Każdy myśli, że on podjechał na sekundę, na momencik, on zaraz wysiądzie, albo to nie jest nic takiego złego, bo przecież to jest tylko moment. Natomiast dopóki się nie zmieni świadomość społeczna i ta norma wynikająca, ta norma prawna nie zostanie tak prawdziwie przez nas przyjęta, to nic nie da, tak? Stąd
Ale są wciąż takie sytuacje. Mówiła pani o tym, że nie wiem, wnuczek bierze kartę od babci i staje
tak, oczywiście, na karty, które się jeszcze nie skończyły w ważności, karty zmarłych członków rodziny, albo na przykład pamiętajmy, proszę Państwa, że ta karta, ona jest przyporządkowana do osoby, ale ona jest tylko ważna wtedy, jeżeli ta osoba z nami jedzie. Ona nie musi być kierowcą, bo przecież gro osób niewidomych będzie miało karty. Ale jeżeli tej osoby nie ma w samochodzie, to jakby, no nie nawet nie jakby, tylko to po prostu nie funkcjonuje, tak?
tylko na...
Czyli mamy prawo z niej korzystać tylko wtedy, jeżeli osoba uprawniona jest z nami w samochodzie. A zdarzają się sytuacje, taki do nas też się zgłosił pan, który żona była osobą leżącą i pan uporczywie jeździł na kartę żony, tłumacząc się, że w sposób, <laughs> bym powiedziała, mało grzeczny, że ale on się spieszy do żony, bo on jej musi podać leki, on jej musi zrobić obiad i on jedzie z pracy i on się spieszy do żony i dlatego on będzie z tej karty korzystał.
Mhm. Że najczęstsze tłumaczenia, tak jak rozmawiałam z policją, nie miałem gdzie zaparkować, zaparkowałem w tym miejscu, czy zaparkowałam w tym miejscu.
Tak.
Czyli mówi pani, że się zmieniła. A czy ta akcja, kampania Pełnosprawni jazda stąd też coś zmieniła? I jakie są te pierwsze wnioski?
Mam nadzieję, że zmieniła. No przede wszystkim celowo
Bo ona ruszyła w grudniu, tak?
tak, na początku grudnia.
Tak króciutko niech pani powie, co to za akcja.
Była to akcja pierwsza w Polsce, może i na świecie, kampania parkingowa całkowicie realizowana w internecie za pomocą mediów społecznościowych z bardzo kontrowersyjnym hasłem.
Wręcz niektórzy, nawet miałam też takie informacje zwrotne, że niegrzecznym, mocnym, ale hasło miało być mocne, bo miało mocno poruszyć społeczeństwo.
Miało dotrzeć.
Miało dotrzeć, bo jeżeli by hasłem było uprzejmie prosimy nie parkować na kopertach, to nie wiem, czy ktokolwiek by to pamiętał jeszcze dzisiaj. Natomiast rzeczywiście bardzo poruszyło taki dialog społeczny w tym temacie. Było 35 tysięcy odsłon, bardzo dużo udostępnień również na fanpage'ach motoryzacyjnych, fanpage'ach dotyczących Łodzi.
Czyli obserwowaliście, jaka jest reakcja i reakcja była duża, jest duża wciąż, tak?
Jest wciąż duża. Też często mieliśmy takie informacje, że osoby pisały na przykład informacje na Facebooku, w wiadomości prywatnej, że proszę pani, do tej pory nie zwracałam na przykład uwagi, taka jedna kobieta napisała, a teraz miałam odwagę powiedzieć komuś, podejść, sprawdzić, czy jest karta i zwrócić uwagę, że ktoś nieprawidłowo zaparkował. Więc bardzo się cieszymy z tej akcji. Uważamy, że ona nam się naprawdę udała. No byleby, że tak powiem, po tym takim szale, żeby po prostu przyniosła efekt dłuższy, ale to już zależy od łodzian.
Czyli rozumiemy niepełnosprawność, zaczynamy ją rozumieć.
Myślę, że rozumiemy, tak, że w gro społeczeństwa te osoby, pracownicy organizacji pozarządowych, osoby, które same w domu borykają się z niepełnosprawnością, ale też coraz więcej ludzi właśnie za pomocą, którzy korzystają z mediów społecznościowych, oglądają telewizję, słuchają radia i ten przekaz jest taki bardzo pozytywny, dlatego że też mało osób być może wie, że zmienił się w ogóle też paradygmat postrzegania osób z niepełnosprawnościami. Niepełnosprawność jest w zasadzie wtedy, jeżeli są bariery wynikające z nierealizowania choćby Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych czy ustawy o dostępności. A tutaj muszę też powiedzieć, że Łódź była prekursorem, bo na 2, a nawet 3 lata wcześniej, zanim jeszcze weszła ustawa w życie, my mieliśmy drugi w Polsce łódzki standard dostępności.
A co się powinno jeszcze zmienić?
Ja myślę, że dużo mamy do zrobienia jeszcze w tej infrastrukturze miejskiej. I tak jak się mówi, nie od razu Kraków zbudowano, tak to parafrazując, ja mogę powiedzieć, że nie tak szybko Łódź przebudujemy z uwagi na takie obiektywne przeszkody, tak?
Bo idzie to bardzo powoli.
No bo trudno secesyjne kamienice teraz, że tak powiem, przebudowywać, bo tutaj jeszcze wchodzą sprawy ochrony zabytków, tak, zezwolenia architekta miasta.
A trudno też zmusić spółdzielnię, wspólnotę, żeby zainstalowali jakieś podjazdy, poręcze.
Oczywiście, że tak. Znaczy my robimy swoje to, co należy do nas, tak? Często jest tak, że ludzie, społeczeństwo też nie zdaje sobie sprawy z pewnych form własności. Ja powiem na konkretnym przypadku. Chcieliśmy ułatwić, że tak powiem, życie osobom niewidomym i niewidomi wyraźnie powiedzieli nam, że my chcemy, żeby były znaczniki na dworcu, bo dworzec jest dla nas takim fundamentalnym miejscem, nie podróżujemy samochodami zbyt często, chyba że znaczy no na pewno jako pasażerowie. I my rzeczywiście zamontowaliśmy te znaczniki na dworcu, ale miejska część jest tylko dworca autobusowego. No my nie możemy wejść na cudzy teren, tak? To jest tak, jakby do domu sąsiada ktoś wszedł i zaczął...
No tak. Tak. Nie możemy zmusić, dokładnie, nie możemy zmusić.
Tak. Więc my robimy swoje i staramy się, żeby to, co należy do miasta, to, co za tą infrastrukturę, którą odpowiada miasto, żeby była jak najbardziej dostępna.
Musimy kończyć, czyli wrażliwość, uważność i zastanawianie się nad tym, że osobom tym rzeczywiście jest...
Dobrze. Tak. I nieparkowanie przede wszystkim, proszę Państwa, nie parkowanie na kopercie. Koperta jest przeznaczona tylko dla osób, które mają do tego uprawnienia i bardzo też w imieniu tych wszystkich osób z niepełnosprawnościami proszę na takie wyczucie. Nie ma na chwileczkę, nie ma na momencik, bo w każdej chwili może ktoś pojechać, kto potrzebuje.
Taka osoba może podjechać. Katarzyna Tręda-Pisera, rzecznik osób niepełnosprawnych, była moim Państwa gościem, a cała rozmowa o 8:35 na antenie TVP Łódź.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa dnia.